Siemanko wszystkim, dzisiaj druga część filmu o montażu tych otóż to lampek. Teraz wam pokażę po prostu, jak to przerobić. E, o! Na początku trzeba ten, e, odkręcić klosik. I pod tym klosikiem otóż to, sorry za hałasy, ale no, ej, trochę kiepskie warunki. Pod tym klosikiem były sobie takie ledy. Te ledy, one praktycznie akurat z tej płytki nie odpadają, ale była taka płytka, co odpadały te ledy. Ja sobie biorę po prostu śrubokręcik jakiś, o, prawda, widzę piękny. Biorę i jak dobrze wceluję, to wkładam tu o i po prostu odklejam to. Ja teraz źle wcelowałem. O. Teraz już lepiej wyszło, o, jak widzicie, jak wychodzi. Proszę ja was, o. No i tak po prostu trzeba to sobie zrobić. O. I wyszło. I mamy teraz takie coś. I ten, ten, to sobie to potrzebujemy. To odcinamy, po prostu wywalamy. Czyli robimy prościej mówiąc takie coś. I tyle. Teraz tak. Bierzemy tę naszą lampkę, tylko mi kable uciekły, więc, więc tak. Przewody, nie kable, tak, wiem, przewody. Więc zaraz wiem, jak to zrobię. To sobie wsadzę. O, zaraz wam pokażę, co dalej robię. Ok, jak już mam te przewody wyciągnięte, to teraz je po prostu odizolowuję. Najzwyczajniej w świecie, najprostsza czynność, jaka może być. I przez to, że wywaliliśmy te ledy, które były w sumie okrągłe, to coś musimy wsadzić. Tu jest dziurka, przez którą L E D na G U dziesięć, taki o, na przykład z Ikei, nie, no nie, nie, po prostu nie wypadnie, nie? Może też być e, L E D na, e, na te, e, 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 jakby to, nie pamiętam jaki to jest, jaki to jest trzonek, ale na ten, no na dwanaście woltów mogą być te L E D też, też tego typu, tylko po prostu, e, tak jak to ja mówiłem, kujakowe. No po prostu te, co mają takie bolce, co kują. E, <laughs> na dwanaście voltów. Coś mi się z... No nie wiem, no mniejsza o to. Ja mówię, po prostu pokazuję na przykładzie na G dwanaście, bo to żeby było na dwieście trzydzieści voltów. Tak jak było. Teraz o, bierzemy sobie oprawkę G U dziesięć Która już ma kosteczkę, bo sobie już przykręciłem szybciej kosteczkę. No i nie ma różnicy, bo to nie ma różnicy. Który gdzie. Oczywiście ja tę lampkę jeszcze dorozkręcę, bo ja muszę umyć, no bo takiej przecież nie zmontuję, nie? Wiadomo. I, i tak. Nie będę wam ich pokazywał, jak ja montuję, bo po, po prostu to jest bez sensu, żebym pokazywał wam kolejny montaż lampki. Tylko po prostu wam to pokazuję, jak to robię. Odrywam tutaj silikon, co jest, który w sumie nie muszę, nie musiałbym go odrywać, ale go odrywam. Ups. O, proszę ja was. I zaraz do was wracam. No i dobra, jak już mamy sobie to podłączone. W tamtych co prawda tego nie zrobiłem, ale teraz to zrobię. Może to coś da, nie wiem, się okaże. Zrobimy taką próbę, ja po prostu owijam taśmą izolacyjną. Na okrętkę kilka razy to i tyle. Żeby po prostu było. Może to coś da, może to nic nie da, się okaże. Jeżeli dałoby to na przykład jakąś tam minimalną ochronę przed wilgocią tego, bo pamiętajmy, że to jest na dworze, to byłoby całkiem fajnie, ale jak nie, to, to po prostu będzie gorzej <laughs> później do wymiany tego. I tak, no i dobra. Jak już tu mamy to zrobione, to sobie dajemy po prostu tego leda, wkręcamy. Cyk. Ach, wcisnąłem od spodu, tak. Dobra, dobra, cicho. Zaraz wyciągnę i to ten. Dobra, mniejsza o to. Wkładamy sobie te kable do środka. W całości. I tyle. I ta żaróweczka właśnie nam się oprze w tym miejscu. Przez co po włożeniu tego plastiku na miejsce i nakręceniu klusika, ona będzie nam świeciła do góry i będzie, będzie ładnie, nie? Tak wiem, miałem ją myć, więc ja to jeszcze później będę rozbierał. Ale to później. Na razie będzie lepiej stała, bo klosik trochę waży. Okej. Dobra, przekrzywił się telefon, ale zaraz do was wracam. Dobra. Dla ułatwienia ja sobie po prostu demontuję tą podstawę całą, żeby było mi to wygodniej wyjąć i przerabiać.
To ja to sobie demontuję. Też do mycia to jest, wiadomo, wygodniejsze. Te lampki są z Castoramy nawet chyba. Jakieś staruchy. Nie wiem, z jakich one są lat tak naprawdę, więc nie powiem wam, kiedy, mo- kiedy można je było w Castoramie spotkać. Ale kojarzę, kojarzę, więc... Więc no. I dobra, teraz sobie wyciągamy tą puszeczkę całą przyłączeniową. Ja biorę kolejny śrubokręt. Co i rusz to inny śrubokręt. I gdyby mi jeszcze nie spadł, to byłoby świetnie. No i odkręcamy sobie śrubki. I to jest nasza puszeczka przyłączeniowa tak naprawdę do całości. I no, dobra, jak ją otworzę, to do was wrócę. E, mam to otwarte. Teraz są dwie opcje. Znaczy na pewno opcja jest też taka, że zgubiłem gdzieś użynacze. E, tak. Więc trochę dupa, ale dobra. E, obcinamy to. Może mi się uda to ułamać. Wątpię. I tak. Są dwie opcje. Pierwsza z opcji jest taka, że chyba znalazłem obcinaczki. Nie, nie znalazłem. No trudno. E, <laughs> to są tak. Pierwsza z opcji jest taka, że albo to ucinamy, jeżeli będzie bardzo zardzewiałe i nie chcę ostrości złapać. E, albo to odkręcamy, jeżeli nie jest zardzewiałe. Nie wiem, czy mi się uda. Chyba mi się nie... O nie, cicho. Udało mi się. Udało mi się to odkręcić, więc nie jest źle. Tak, bo ja sobie tutaj montuję po prostu wagoski, tak jak to było widać na poprzednim filmie. O, tej kosteczki się wyzbywamy. Jeszcze jakby się nie wyostrzyć. I tutaj montujemy wago takie fajne, po które zaraz muszę pójść. O, takie właśnie wago. I że ja tutaj nie wykorzystuję uziemienia. <clears throat> Tak. No to o. To jest akurat lampka z, z wersją, gdzie jest mniej roboty, bo, bo nie było faktycznie tego. O, i to ten dzyndzel tu był. Obcinamy. I to jest mniej roboty, bo, bo nie było problemu z to jakby z odizolowywaniem tych kabli tutaj, bo to jest też przewodów. Bo to też jest czasami upierdliwe. Teraz się dobrą stroną założyć i jest gotowa do montażu praktycznie.
Ja sobie to poskręcę, żeby nie zgubić śrubek i ją... Możliwe, że zaraz będę mył. Albo najpierw może pójdę pomontować, bo tam mam jeszcze... Jeszcze gotowe yy, dwie. Z czego jedna stoi koło mnie, a jedna jest na dworze, bo tam już są po, porobione bloczki. I także tak, tak więc widzimy się na podłączaniu tego do sterowania. I chyba tyle. No i pokażę wam oczywiście dzisiaj jeszcze, jak to wygląda wszystko i jak to świeci. Wiadomo. Także na razie to by było na tyle. Ja idę montować i widzimy się zaraz. Dobra. Yy, to mamy już wszystko pomontowane. Teraz podłączymy tutaj. To są te, które już były tak naprawdę podpięte, bo one już działały. Czyli to są te pięć, to jest tutaj, a tutaj są te trzy pozostałe, które dzisiaj montowałem. Yy, I tak. Tutaj podpinamy uziemienie. Wiadomo, żółto-zielony, nie? Eee, <laughs> chociaż tam uziemienia i tak nie ma podpiętego nigdzie, ale niech sobie tu będzie podpięte. Bo w sumie i tak chyba to gniazdko nie ma uziemienia. A może ma? Nawet nie wiem. Już nie pamiętam, jak to było robione kiedyś. Eee, tu podpinamy drugi. Ja mam to tak wyprowadzane. Co prawda mogłoby to być troszkę lepiej zrobione, aniżeli jest, ale, ale trudno. Bo tutaj to jeszcze powinno być rozdzielone według mnie. Trochę tutaj <laughs> popełniłem błąd, że tego nie rozdzieliłem sobie, bo teraz mi się będzie ciężej to podłączało. Ale trudno. Okej, dobra, weszło. Jak już weszło, to już jest z górki. Chyba dobrze widzicie, nie? Jak to podłączam. Tak. Dobrze widzicie. I teraz zostały dwa niebieskie. To wiadomo, że na koniec, czyli tam, gdzie zostało tak naprawdę wolne. Trzeba to podluzować obydwie. Trzeba i o. Jedna, druga. I ja tego nie będę zamykał, ponieważ ja to zobaczę, czy ten, te lampki po prostu działają. Wam pokażę to dopiero wieczorem. Ale tak. Tam w tle kosiarka, wyżej nade mną ładowarka od skrętarki, także, także szumi. No i dobra. I to chyba byłoby wszystko. Także widzimy się zaraz, wieczorem ewentualnie. No nie wiem, no może wam pokażę te lampki jeszcze, więc... Także jeszcze się chyba zaraz będziemy widzieli, pokażę wam, gdzie one stoją, a później pokażę wam je wieczorem. No i dobra. Tak to sobie świeci. Tak to wygląda, tak to sobie świeci.
E, z kamyczkami naprawdę świetnie to wygląda. Naprawdę. Podoba mi się to. E, tutaj jest, proszę ja was, yy, jeszcze bez kamyczków. To jest tak jakby ostatnia z tych pięciu, co tu były. A tam, o, jest. To są te dzisiaj montowane. Tutaj, tutaj i tam. I jest świetnie. Nie wiem, czy wam pokazywałem je za dnia, czy nie, ale, ale no. Ale tak. Pewnie je wam jutro dogram. Tak mi się będzie chciało. A tak to wygląda. I to jest sobie czujnik zmierzchu, który jest zamontowany. Yy, dokładnie tutaj go chyba nie będzie widać, ale on jest w tym, otóż to. O, tu go widać, tu. Tu jest czujnik, tu jest pucha. I tu jest gniazdko. I tu jest to sobie podłączone. Także tak całkiem ładnie to yy, wygląda i fajnie wygląda w tujach. A tu nawet nie jest aż tak ciemno. Tu ściana. Także, także tyle. Yy, no. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, to łapka. Jeżeli lubicie jakie filmy, to subik. Dzwoneczek oczywiście, żeby co by was kolejne filmy nie ominęły. Yy, no i co? Dajcie znać w komentarzu, co można zmienić, jeżeli oczywiście się da. I to by było na tyle. Teraz prawdopodobnie wypadnie nam przerwa yy, wakacyjna, więc no. Ale dobra. Mniejsza o to. Dzięki za oglądanie, lecimy po co zupków. Trzymajcie się i cześć.